Dzień dobry, witam Państwa. Proszę Państwa, dzisiaj zajmiemy się w końcu taką potężną księgą, jaką jest oczywiście Kurs Cudów. Kurs Cudów, proszę bardzo. Potężna ilość treści, głębokich, bardzo głębokich, bardzo duża i w ogóle złożona z trzech tomów. Księga, która e, warto do niej sięgnąć, ponieważ to jest, innymi słowy, podręcznik. Kurs Cudów, no, jak sama nazwa mówi, kurs, prawda? Czyli mówimy o pewnym procesie lekcyjnym. Oczywiście to nie jest książka, która powinna być traktowana jako wypowiedź nauczyciela do ucznia, ale jest to książka, która ewidentnie powinna być traktowana jako pewien rodzaj podręcznika do przemiany duchowej, wewnętrznej, mentalnej. Ja już często mówiłem o różnych innych książkach w poprzednich nagraniach, e, nawet trochę starszych, o takiej książce jak Siła Spokoju, prawda? O takiej książce jak... Um, <laughs> gdzie tu widzę, albo to jest tu. No, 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 dobrze, dużo tych książek, mógłbym wszystkie wymieniać. Odważni wygrywają na przykład. Albo Przechytrzyć diabła Napoleona Hilla. E, dobra, Kurs Cudów. O co tu chodzi i po co to w ogóle czytać? Czy w ogóle można to przeczytać? Czy da się to przeczytać? Czy jest sens, żeby w ogóle brnąć w to, żeby to przeczytać? Dla mnie to jest kniga, e, która wymaga od Was dużo czasu. Dużo czasu, ponieważ przestudiowanie ze zrozumieniem tej księgi, która została napisana przez e, panią Schucman, ale jak miała na imię? Przygotowałem sobie i sobie zapomniałem, że to jest w ogóle książka pani Helen Schucman. Tak, Helen Schucman. I teraz o co chodzi? Oczywiście to jest podręcznik cudów, ale zanim powiem, co dokładnie tu się wydarza, to musimy sobie zinterpretować, czym jest cud. Otóż, kochani, cudem jest pewne zdarzenie. Zdarzenie, które polega na tym, że jest dynamiczne i dochodzi do pewnej zmiany, przemiany. Cudem jest to, że wczoraj byliśmy do pewnego momentu, dzisiaj pod wpływem tej książki coś się wydarza i dochodzi do zmiany. I to jest moment cudu, że stajemy się lepsi. Chodzi o to, żeby stać się człowiekiem, który poprzez zrozumienie tego, że może kochać wszystko i wszystkich, jest w stanie wybaczać, jest w stanie produkować dobro i w wyniku tej produkcji dobra dzieją się cuda. Dlatego to jest kurs cudów, ponieważ ta książka uczy tego, jak być wspaniałym człowiekiem, jak być dobrym człowiekiem, jak być człowiekiem pełnym empatii, pełnym yy, takiego rodzaju, jakby to powiedzieć, yy, człowiekiem, który yy, emanuje ciepłem.
Dobrem jako energią, ciepłem duchowym, który jest w stanie być takim człowiekiem dla innego człowieka, który gasi płomień i zarzewia czegoś złego. Czyli, że powoduje spokój u innych, prawda? Siła spokoju, już to mówiłem. Który powoduje, że inni ludzie przy nim stają się lepsi. To jest najlepsze, to jest kurs cudów. Kurs cudów, który każe nam zastanawiać się codziennie nad każdym dniem, nad każdym tygodniem, żeby wyciągać to, co było dobre i żeby codziennie trenować swój umysł i swojego ducha, żeby móc być świadkiem wielu cudów. Czyli innymi słowy, to jest też podręcznik do tego, abyśmy nauczyli się przebaczać, miłować i kochać i afirmować o przyszłość, żeby działo nam się lepiej, żeby w naszym życiu działy się cuda, żeby były zdarzenia, które nie wiadomo dlaczego się wydarzają, bo na przykład wróg, który y, źle ci życzy, jakaś ciotka, która ma ochotę spowodować, żebyś nie mieszkał w tym mieszkaniu, gdzie mieszkasz, prawda? Ona nagle do ciebie podchodzi i mówi, że przeprasza cię za te wszystkie złośliwości z całego życia. Nie wiadomo dlaczego, ale nagle ona prosi o przebaczenie. I to jest cud, bo jest zmiana ze złego człowieka, może nie w super dobrego, ale w innego, prawda? Nagle coś się wydarzyło, stał się jakiś rodzaj cudu. I żeby te cuda, proszę Państwa, zdarzały się coraz częściej i częściej, żebyśmy sami podlegali tej przemianie, potrzebujemy czasu, a czas to proces, a proces to właśnie nauka. Nauka stawania się lepszym. Można zawsze powiedzieć, że dobra, chodziłem do szkoły, po co teraz mam się czego uczyć, czegokolwiek uczyć, ponieważ i tak mi się to już nie przyda. Pracuję w swoim zawodzie x lat, no i po co to wszystko? No właśnie po to, żebyś, drogi człowieku, nie zgnuśniał w tym codziennym swoim rutynowym życiu. Żebyś dostrzegał małe rzeczy, bo cieszmy się z małych rzeczy, prawda? A te małe rzeczy są budulcami większych. Zrobiłeś dobry uczynek, zrobiłeś drugi dobry uczynek, masz dwie cegły, one się ze sobą spajają, na to kładziesz trzecią i budujesz sobie coś dobrego, prawda? Jakiś dobry budynek. Budynek, do którego codziennie wracasz, bo cały czas podsumowujesz, cały czas te cegiełki są z tobą, bo już są z, yy, zacementowane w tobie, one się budują, stajesz się silnym człowiekiem, twardym, cudownym. Cudownym, bo to taki jest kurs cudów. I teraz yy, ciekawa jest forma, ponieważ to jest mnóstwo treści, dlatego nie da się tej knigi, a ona się dzieli na trzy. Yy, potem mamy jeszcze podręcznik dla nauczycieli, którzy wyjaśniają kurs cudów. Książka ćwiczeń dla studentów. Dla studentów jakie to są ćwiczenia?
Proszę Państwa, to są ćwiczenia, które mówią o tym, że jeżeli czegoś nie rozumiesz, to bądź wdzięczny, że to się wydarzyło, a dopiero potem to zrozumiesz. Jeżeli na przykład ym, czas dzieje się szybciej i ty go nie kontrolujesz, to stawa, staraj się go chwytać. Jeżeli e, masz na przykład jakieś myśli, dlatego na przykład ta książka Kurs Cudów moim zdaniem powinna być wykładana w kościołach w ogóle, tak a propos, ponieważ e, jest tu wiele odniesień do Biblii, do wiary, do chrześcijaństwa. Na przykład występują postacie Duch Święty, jakiś duch, e, Bóg, Stwórca i tak dalej, i tak dalej. I gdziekolwiek sobie nie otworzymy, mamy takie właśnie rozdziały. Niewinne postrzeganie, żeby nauczyć się mentalnie postrzegać świat. Ja kiedyś, proszę Państwa, już popełniłem taką książkę bardzo dawno temu. A propos mentalnego postrzegania świata. I to jest książka mojego autorstwa, bardzo króciutka. Kiedyś do niej może wrócę. Jak mentalnie postrzegać świat, aby stać się bogatym. Tu akurat jest trochę nauki na temat pieniądza, ale chodzi cały czas o to samo. O postrzeganie świata. Postrzeganie świata, kurs cudów, żebyś umiał wybaczać, żebyś niósł światło, żebyś niósł dobro, żebyś umiał widzieć, żebyś nie ulegał złudzeniom ego, dobry człowieku, żebyś po pierwsze był miłością i uczył jej innych, żebyś miał tą całą wędrówkę, tą podróż przez życie właśnie taką cudowną i żebyś potrafił siebie leczyć i uzdrawiać. Siebie leczyć i uzdrawiać z różnych sytuacji. Na przykład jeżeli toczy ciebie jakaś nienawiść, jakiś rodzaj chęci zemsty do kogoś, bo ktoś cię skrzywdził i chcesz coś zrobić, to musisz przede wszystkim uspokoić swoje siły duchowe, mentalne i spowodować, żeby to, co stało się przyczynkiem do powstania twoich złych myśli, żeby odeszło. Dlaczego? Bo te złe myśli powodują powstanie subtelnych energii. A z tych subtelnych energii mogą się zrodzić złe byty, a złe byty mogą być demoniczne, prawda? Dlatego uczymy się poprzez tą książkę, jak być dobrym człowiekiem, żeby ten świat był zupełnie prostszy i cudowny. Te, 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 to słowo cud bardzo pasuje tutaj do tej książki, bo ty jesteś człowiekiem cudem. To jest cudowne, że jesteś człowiekiem. I to jest dla ciebie podręcznik, jak działać, żeby być najlepszym dla siebie. A potem będziesz dobry dla innych. Jak uzdrowisz siebie, będziesz uzdrawiał innych. Nie można zrobić czegoś takiego, że codziennie pomagasz komuś, nie potrafiąc pomóc sobie. To jest właśnie największa iluzja, prawda? Czyli codziennie kogoś na przykład napominasz, bo tak mówi twoja religia, że e, jak to było? E, e, robiących złe występki napominać, tak? Po co to robić? Nie napominaj ich. Zacznij od siebie. Oni zobaczą, że ty lepiej się zachowujesz, to oni też będą się lepiej zachowywać. I to będzie najlepsze napominanie. Własna postawa.
Kurs cudów i siła spokoju. Siła spokoju trochę w innym kontekście, ponieważ oczywiście jak zawsze wracam do tej książki. No już chyba będę nudny, mówiąc o tym, że droga miłującego pokój wojownika to siła spokoju. To oczywiście też jest wędrówka mentalna, prawda? Mówiłem Państwu o tym, że na naszym kanale, tutaj Historie Duchowe, będę też Państwu mówił o tym, jak budować ducha, więc jak? Na przykład tak, żeby czytając takie książki, prawda? Siła spokoju. Siła spokoju, bo ludzie reagują nerwowo, bardzo nerwowo. Zobaczcie Państwo, co się dzieje, prawda? Mamy w telewizji jakąś informację, codziennie inną, codziennie złą i zawsze oni chcą, ktokolwiek wysyła tą informację, żebyśmy reagowali na to. Jak? Silnym stresem, lękiem. Reakcja na, na stres i na lęk poprzez wydawanie pieniędzy, prawda? Czyli wydajemy pieniądze, bo jesteśmy biedni mentalnie. Wydajemy pieniądze, bo nie rozumiemy sytuacji, bo jej nie postrzegamy, bo jej nie doświadczamy, bo jej nie widzimy. Doświadczamy, ale źle, prawda? Doświadczamy na zasadzie, bo tak nam powiedziano, więc od teraz to, co nam powiedziano, jest naszym poglądem, ale tak nie jest. Wejdź do źródła, zobacz tej, tej informacji, po co ona powstała, jaki ma e, cel, jakie ma za zadanie, prawda? Ono cały czas ma za zadanie tłamsić społeczeństwo i powodować twoje biednienie duchowe, mentalne i finansowe, tak a propos. Więc kurs cudów to jest nauka, to jest kurs, który tak naprawdę powinniśmy prowadzić całe życie, bo nawet jeżeli ja stwierdzę, że przeczytałem naprawdę całe to mnóstwo książek, które tu mam, a nawet znacznie więcej, bo na dole jest, teraz jestem na piętrze, ale na dole mam jeszcze drugą podobną ilość, to nie znaczy, że ja już się wszystkiego nauczyłem. Ja wciąż jestem w podróży. Jestem jak ten wojownik, zadaję pytania, wciąż drążę, szukam odpowiedzi. Przez to staję się lepszy, bo cały czas gdzieś doświadczam siebie samego. Czyli rozumiem swoje błędy, moje zachowania, moje jakieś rzeczy, które mnie wyprowadziły z tej krystalicznej czystości, żeby być dobrym człowiekiem, prawda? Im wyższa świadomość swojego własnego ja i panowania nad ego, tym lepiej dla wszystkich innych, bo ja wtedy nie krzywdzę siebie, a nie krzywdząc siebie, nie krzywdzę innych. Jak kocham siebie, to kocham siebie i tym samym jestem w stanie kochać innych, bo jak siebie nie kocham, to innym będę mówił, że ich kocham, ale tak naprawdę oni będą czuli, że to są tylko słowa. Nie wynika z niczego, totalnie nic. Więc chciałbym jeszcze odnieść się do jednej książki, ale jej teraz szukam i właśnie nie mogę jej znaleźć. Ale, ale, ale gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Mhm, mhm, mhm. No nie mogę znaleźć, nie mogę znaleźć. Ym... Dobrze, to nie będę teraz o niej mówił.
Ale jeszcze taki temat. Afirmacje. Kurs cudów też uczy tego, żeby szanować nadchodzący czas. Czyli proszę i chcę, żeby coś się wydarzyło dobrego. Nie chodzi o rzeczy konsumpcyjne, o usługi. Ja widzę, proszę Państwa, grupy na internecie, prawda, na Facebooku. Codzienne afirmacje. Będę bogata, będę bogaty, oblewa mnie obfitość. Nie, nic cię nie oblewa. Jesteś tu i teraz, nic cię nie oblewa. Dopóki samemu siebie nie oblejesz swoją miłością do siebie, dobrem i z tego skutkiem ubocznym będzie obfitość. Dlaczego tak jest? Bo to jest prosta rzecz yy, mentalna, czyli budujemy własny wizerunek, prawda? Czyli, yy, proszę Państwa, chodzicie do pracy i cały czas jeszcze rozglądam się za tą książką, no ale nie mogę jej znaleźć. Dobrze, proszę Państwa, chodzicie do pracy. W pracy yy, jest wiele eleganckich yy, sytuacji, które są w stanie Was zdeptać i przydusić do podłogi, bo denerwują Was koledzy i koleżanki w pracy, bo szef Wam coś dogadał, bo wymagają więcej niż powinni wymagać, a w dodatku szef, który wymaga, sam tego nie potrafi zrobić, prawda? To jest najbardziej wkurzająca sytuacja. Przynajmniej w moim życiu tak to było. I codziennie mamy wiele sytuacji, gdzie naprawdę możesz, dobry człowieku, powiedzieć sobie, że masz już dosyć tego i nie będziesz dobrym człowiekiem, bo tyle rzeczy cię wkurza, denerwuje, przytłacza, przygniata, a ty musisz wciąż chodzić do tej pracy, żeby dostać tą minimalną krajową, żeby zapewnić sobie ten minimalny byt. I to cię frustruje i ta frustracja zdradza złą energię i ona jest w tobie, bo jej nie uzewnętrzniasz, bo przecież nie, krzyk, nie krzykniesz na szefa, że ma sobie coś zrobić, bo masz już go dosyć, bo oczywiście szanujesz swoje miejsce pracy, to jest oczywiste, ale teraz odwróćmy to trochę w inną stronę. Przychodzisz do pracy po kursie cudów, szef cię wkurza, uśmiechnij się do niego. Szefie, masz rację, ale teraz jestem asertywna, asertywny, więc yy, możemy na chwilkę, chciałabym to przedyskutować. No bo szef powiedział, że mam to robić tak, tak i tak, ale może się okaże, że ja sobie dobrze robię, tylko niech szef zrozumie to z mojej perspektywy, bo ciach, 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 ciach jest lepiej jak ciach, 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 na przykład. A szef powie, nie, ja tu jestem szefem, wracaj do roboty. Okej, spróbowałeś. I co się okazuje? Nawet jak spróbowałeś, jest tobie lżej, bo nie tłamsisz tego w sobie. Powiedziałeś, co chciałeś powiedzieć. To jest dobre. Inni nagle patrzą, że masz odwagę, odważnie wygrywają. Tutaj jest też taka książka, przed którą o niej mówiłem. I nagle się okazuje, że ktoś inny mówi, no dobrze, szefie, ale ona chyba ma rację, bo ja też jakoś tak to widzę, że może lepiej to zrobić tak. Już jest was dwoje. Już zarażasz swoją e, wizją tym, że zechciałeś człowieku się podzielić ze swoim szefem. Że ten smok w postaci wielkiego szefa właśnie stał się twoim partnerem. Dobra, może cię nie posłuchał, ale już jest lżej, prawda? Już jest jakiś cud, bo dokonała się zmiana, że nie siedzisz trzydzieści lat na tym jednym stanowisku pracy, tylko nagle Chciałeś, człowieku, wejść w dyskusję ze swoim szefem i ten pierwszy raz się nie udał, ale drugi, może trzeci się uda, a za czwartym razem dokona się kolejny cud, bo szef zacznie słuchać, co mówisz i może wrócisz do pierwszego argumentu i się okaże, no pewnie, że racja, róbcie teraz tak. <clears throat> To są małe cuda, które zmieniają ciebie, a jak ty zmienisz siebie, zmienią resztę ludzi dookoła. Inna sytuacja. Ktoś powoduje twoją krzywdę, no bo oczywiście coś ci zepsuł, wziął pieniądze, nie chce oddać. I nagle się okazuje, że rozumiesz kurs cudów i mówisz do tej osoby, dobra, sto złotych, od dwudziestu lat mi wisisz, nie oddawaj, wszystko ok. Wszystko ok. Ja już nie chcę tych pieniędzy, minęło mi to, już nie chcę od ciebie tych pieniędzy. I nagle nie wiesz dlaczego ta osoba oddaje ci w trzy dni. Bo odpuściłeś człowieku, bo odpuściłeś coś, co się działo w tobie dwadzieścia lat. Nagle ta osoba ci oddaje, a kolejnego dnia znajdujesz kolejną stówę, już masz dwie, oddaną i znalezioną. I to się wydarza, bo nie wiadomo dlaczego, ale te cuda się zdarzają, a wszystko zaczyna się od naszego umysłu, wyobraźni, serca i wnętrza. Tym jest kurs cudów. To jest bardzo trudna książka, bardzo trudna. Ją się powinno przeczytać wiele razy. Dlatego, że jak ją przeczytamy, to jest za dużo, żeby naraz zrozumieć. Ale jak sobie będziemy ją czytać, ja na przykład czytałem ją wielokrotnie pod tym względem, że tak. Pach, dzisiaj co? Nie czytam od początku. Nie interesuje mnie to. Dzisiaj ten rozdział. Żeby sobie przypomnieć, jak ja tu myślałem, jak to czytałem. I mówię, faktycznie, a mówię, ostatnio miałem taką sytuację i tego nie przerobiłem, a zadzwonię do kumpla, co tam u niego. Bo byłem zły na niego, coś tam się stało. Coś mi dogadał, albo coś się nie wydarzyło. Inny dzień, proszę, uzdrowienie jako naprawione postrzeganie. Super. Podróż. Przyjęcie pokuty. Spoglądanie do wnętrza. Święta chwila, wyjątkowe związki. Właśnie, a jak twój związek? Jak twój partner w tym związku ma cię kochać, jak ty sam siebie nie kochasz? Nie ma opcji. Możesz się, się kochać, albo jak twój partner siebie nie kocha, czy on może w pełni poświęcić się miłości tobie? Nie. Trzeba go uleczyć, bo to nie jest tak, że on choruje i on nigdy nie kochał. Coś się stało i on musi to przerobić w sobie, może nawet o tym nie wiedząc, że musi to przerobić w sobie. Więc może warto usiąść, porozmawiać. Słuchaj, wiem, coś cię gniecie od iluś tam lat. Powiedz mi, co się stało? Może razem to naprawimy, zbudujemy świat. Cegła, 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 mamy swój świat. Dobry, cudowny. Po kursie cudów, prawda? Ten podręcznik, ten mały taki, <clears throat> książka ćwiczeń dla studentów. To są zadania, ale zobaczcie, ile tego jest. No zobaczcie, no to jest pełno po prostu. Otwieram gdziekolwiek. Koniec rozdziału akurat. Następne.
Jestem pośród dusz, du, jestem pośród duszpasterzy Bożych. Nie chodzi o to, że pośród księży. No wiadomo, że nie o to chodzi, tak? Tylko my wszyscy jesteśmy, jak powiedział mój mistrz Patryk, pozdrawiam serdecznie, wszyscy dla siebie jesteśmy uczniami i nauczycielami. Ja może teraz brzmię dla Państwa jak nauczyciel, bo coś Wam chcę opowiedzieć, ale za chwilę ktoś z Was napisze mi coś w komentarzu, co mnie ujmie, może a propos kursu cudów, i on wtedy będzie nauczycielem dla mnie. My wszyscy, rodziny, przyjaciele, znajomi, ludzie, których spotykamy w pracy, jesteśmy dla siebie uczniami i jednocześnie nauczycielami. I czasem tak jest, że ta relacja potrafi trwać naprawdę przez wiele, wiele lat, a czasem jest tak, że ta relacja nagle się wygasza i odchodzicie od siebie. Nagle kolega z koleżanką przestają ze sobą rozmawiać, ale nie pokłócili się, nie mają do siebie żadnego problemu. Po prostu coś się wyczerpało. Co się wyczerpało? Ta lekcja się wyczerpała. Bo na przykład zostaliście razem przyjęci do pracy i przez pierwsze dwa lata ze sobą byliście blisko, dlatego że codziennie znosiliście trud nowych rzeczy, krok po kroku, aż wam to spowszedniało, bo już umiecie w pracy wszystko i nagle się okazuje, że jakby już nic was nie łączy, jedynie tylko to, że się spotkacie w korytarzu w pracy. <clears throat> Byliście dla siebie uczniami i nauczycielami. Coś wzajemnie się od siebie nauczyliście, prawda? I w ten sposób y, relacje wygaszają, bo już przestajecie być dla siebie uczniami i nauczycielami. I to nie jest złe, to jest dobre, bo jakbyśmy wszystkie relacje w życiu, które zapoczątkowaliśmy od początku życia i które nawet były dla nas złe i toksyczne, prowadzili przez całe życie, to nasze życie tak naprawdę by się skończyło po paru dniach, bo nie różniłoby się niczym od tego, co było na początku. Na początku były pierwsze e, relacje w przedszkolu, w szkole, w liceum, może na jakiejś uczelni, może we wojsku i tak dalej. Minęło ileś lat i jesteśmy innymi ludźmi. Dlaczego? Dlatego, że cały czas doświadczamy i zdarzają się przemiany, niektóre z nich cudowne. Jeżeli Państwo rozwijacie się i macie ten samorozwój duchowy i energetyczny, to mam dla Was taką wiadomość. Prędzej czy później większość Waszych znajomych wokół Was straci z Wami relacje. Dlatego, że wejdziecie na pewien poziom świadomości. On był równy z Waszymi znajomymi, ale ten poziom świadomości Wam urośnie i będziecie na przykład osobami, które już nie będą codziennie psioczyły na innych ludzi, bo polityka jest zła, bo za mało zarabiam, bo szef jest głupi, bo coś tam, coś tam. Jak przestaniecie to robić, wejdziecie na wyższy poziom świadomości, a ta osoba dalej będzie to robić, to ona nagle się okazuje, że Wam nie doskakuje do waszego poziomu. No i naturalnie odpływa w inny obszar, a wy się wspinacie wyżej. To może być też niebezpieczne w związkach, ponieważ jeżeli jedno się rozwija duchowo i energetycznie, a drugie cały czas brnie na przykład w, w despotyzmie, w cały czas w jakiejś dekadencji, prawda? I w depresji, coraz niżej, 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 a ty jesteś coraz wyżej, wyżej, No to tak wygląda wasz związek potem. Jedno drugiego nie rozumie, drugie jednego, prawda? Nie jeździcie razem na wycieczki, nie jeździcie razem na jakieś szkolenia, jak są, nie odwiedzacie się razem u swojej rodziny, tylko wszystko zaczynacie robić osobno i potem tak naprawdę nie macie tej relacji, mimo że na przykład jesteście małżeństwem. Bo trzeba zrozumieć, że jak wspinasz się coraz wyżej w tej świadomości, to musisz zadbać o to, żeby inni też to robili, bo wtedy dalej będziecie nadawać na tych samych falach. Jak jesteście na tych samych falach, to jesteście blisko, macie bardzo bliską relację, ale jak się rozjeżdżacie, bo ten idzie w alkohol, w narkotyki, w niezrozumienie, a ty się wspinasz w ścieżce świadomości, to nie wystarczy, żeby było tak, że ty jesteś wyżej, cała reszta powinna dostrzegać to, że przechodzisz kurs cudów i te cuda się wydarzają, tej przemiany. A potem nagle się okazuje, że tak, na początku cię zwalczają. Co ty czytasz za, za książki, co to za głupoty, co to, co to ma być w ogóle? Ty czytasz takie książki, co? Chcesz być cudem, tak? <laughs> Potem się okazuje, że wszyscy już mają dosyć tego i nie pytają, dlaczego czytasz takie książki, a na końcu się pytają, a jak to się stało, że ty tak łatwo znalazłaś o wiele lepszą, płatną pracę? A jak to się stało, że ty nagle malujesz ładniejsze obrazy? A jak to się stało, że lepiej śpisz? A jak to się stało, że wszystko jest u ciebie lepiej, a u mnie gorzej? Przecież wychodziliśmy z tej samej szkoły, prawda? No właśnie nie, bo to jest szkoła. Oj. Szkoła życia. To ty, a nie budynki. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe i dlatego polecam Kurs Cudów nie jako podręcznik do jednokrotnego przeczytania, ale jako podręcznik do częstego powracania do niego. Pokój nieba. Wybór spełnienia. Chcesz się spełnić? Musisz dokonywać wyborów. Ludzie boją się w życiu decydować, prawda? A trzeba zrozumieć, że życie składa się z decyzji i z konsekwencji tych decyzji. Jak nie decydujesz, to konsekwencją też jest brak decyzji. Dlatego trzeba decydować, jaką chcesz szkołę, jakie masz marzenia, brnij w marzenia. One są uroczyste, nie bój się marzeń. Ludzie mówią często, jak pytam o ich marzenia, Darek, nie będę ci mówił o swoich marzeniach, bo się nigdy nie spełnią. Ja mówię, no właśnie dlatego się nie spełnią. A wiesz dlaczego? No bo jak powiem, to się nie spełnią. Ja mówię, nie, bo jakbyś powiedział, jakie masz marzenia, to może ja mam narzędzia do tego, żeby się szybciej spełniły, a jak nikt o nich nie wie, jakie one są, to mogą się nigdy nie spełnić. A ty będziesz umierał na łożu śmierci dziewięćdziesiąt pięć lat i powiesz ludziom, że miałem w życiu takie marzenia, ale nikt o nich nie wiedział i nigdy się nie spełniły, bo bałeś się powiedzieć, prawda? Trzeba mówić, a cuda się zdarzają. Ile razy doświadczyliśmy tego, prawda? Chłopiec, który nie ma nóg, pomyślał sobie, chce wejść na Kilimandżaro, czy tam kobieta, która nie ma nóg, prawda? Albo jest y, dwukończynowo sparaliżowana. Nie wiem, czy Państwu już pokazywałem tą niesamowitą książkę.
I co się stało? Miała marzenie, chciała wejść na Kilimandżaro. Sparaliżowana kobieta. Dwukończynowy niedowład od pasa w dół. I co się okazało? Dzięki temu, że powiedziała, że ma to marzenie, znalazły się osoby, które pozwoliły jej to zrealizować. Jest jedyną kobietą, która sparaliżowana weszła na Kilimandżaro. Dało się? No dało się. Ale teraz jak ludzie mówią, że mają skryte marzenia i nie chcą o nich mówić, to one się nie spełnią. Bo nie afirmujesz, żeby się spełniły, a poza tym przyroda, wszechświat i inni ludzie słuchają. A jeżeli słuchają, to znaczy, że mogą na to reagować. Dziecko ma prostą sprawę. Tata, kup mi farbki. Okej, a jakby nie powiedziała, to bym nie wiedział, że ona marzy o farbkach. Tata, kup mi tą lalkę. Okej, ale ostatnio były farbki, to może następnym razem. No dobrze, to może kiedy indziej. To już jest inny element, prawda? Ale już wiem, że ona marzy o lalce. Może przyjdzie Boże Narodzenie i będę dobrym świętym Mikołajem i kupię jej tą lalkę, prawda? Może z innej okazji, bo ona wypowiedziała swoje e, zachcianki, swoje, swoje marzenie, prawda? Ile razy jest tak, że ludzie marzą o podwyżce, ale nigdy nie idą do szefa powiedzieć o podwyżce, bo boją się oceny tego, że wypowiedzą o tym, o czym marzą. Ile, ile, ile razy, prawda? Ile razy to się zdarza? Okej, proszę Państwa, nie będę już namnażał tych y, przykładów, na czym możemy właśnie otworzyć, na poczuciu winy, prawda? Po co Ci poczucie winy, po co to? Nie możesz być winny za całe wszystkie zło świata i swojej rodziny. Dlatego, żeby to zrozumieć, zapraszam do kursu cudów. Pozdrawiam serdecznie.